Siemanko widzowie, jest to już czwarta część oceniania kanałów widzów. Jeżeli chcecie kolejną część oceniania kanałów, to wbijcie pięćdziesiąt łapek, a wtedy pojawi się kolejny odcinek. Teraz wylosuję pierwszą osobę, którą będę oceniał. I będzie to Kubikson. Profilowo oceniam sześć i pół na dziesięć, bo bym jeszcze dodał nazwę kanału nad postacią, żeby nie było tak pusto. Bane oceniam siedem i pół na dziesiątą. Jeśli chodzi o miniaturki, dam takie mocne sześć na dziesiątą. Kolejną rzeczą są shortsy, które oceniam sześć i pół na dziesięć, bo widzę włożony wkład pracy i ostatnia rzecz, to filmy, które bym ocenił pięć i pół na dziesięć, bo brakuje mi cięć w miejscach, gdzie jest cisza. Teraz przejdźmy do podsumowania. Kanał Kubikson uzyskał trzydzieści dwa punktów na pięćdziesiąt, więc będzie to mocne cztery z minusem. Czy polecam kanał Kubiksona? Tak. Dobra, teraz wyłosujemy drugą osobę. I to będzie Luzak. Profilowo oceniam siedem na dziesięć, bo jest ta sama sytuacja co z Kubiksonem. Bane oceniam sześć i pół na dziesiątą. Teraz ocenię miniaturki, którym dałbym mocne sześć na dziesięć, dlatego żebym dodał do tych miniaturek dekoracje, to by było git. Kolejną rzeczą są shortsy, nad którymi się zastanawiałem, ale dam ostatecznie pięć na dziesięć ze względu, że kradniesz niektóre materiały z TikToka, ale wziąłem pod uwagę twoje shortsy, które uratowały ocenę. Filmy bym ocenił sześć i pół na dziesięć, bo bym jeszcze dodał efekty dźwiękowe i muzyczkę w tle, a tak jest spoko. Podsumowując, kanał Luzaka uzyskał trzydzieści jeden punktów na pięćdziesiąt, więc będzie to czwórka z minusem. Czy polecam kanał Luzaka? Szczerze ciężko mi powiedzieć, więc sami zdecydujcie. Zanim ocenię ostatni kanał, to napisz hashtag oceń mnie, a wtedy będziesz miał większą szansę na to, że ocenię właśnie ciebie. A teraz wylosuję trzeci kanał i trafiła się Pchełka Kresowa. Profilowo oceniam pięć i pół na dziesięć, ponieważ bym poprawił ten żółty napis. Bane oceniam pięć na dziesięć, bo brakuje mi napisu z boku. Miniaturki oceniam sześć i pół na dziesięć. Shortsom dam pięć i pół na dziesięć, bo gdyby był jakiś efekt lub to by to lepiej wyglądało. Filmy oceniam pięć i pół na dziesięć, bo gdybyś się postarał dodać głos A I, to by było git. Podsumowując, kanał Pchełki Kresowej uzyskał dwadzieścia osiem punktów na pięćdziesiąt, więc wchodzi ci mocne trzy z plusem. Czy polecam kanał Pchełki Kresowej? Tak. Jeżeli wam się spodobało, to nie zapomnijcie zostawić subę i lajka. Do usłyszenia i cześć.